Każda okazja jest dobra, żeby z dzieckiem rozmawiać, bo my często właśnie, tak jak powiedziałaś, wchodzimy w tą rolę nauczyciela, nauczyciela życia, pokazujemy dziecku świat. To wygląda tak, a to tak, masz robić tak, a masz robić tak. Jak troszeczkę poluzujemy i spojrzymy na świat oczyma dziecka z innej perspektywy, to naprawdę pięknych rzeczy możemy się dowiedzieć. A jak zacząć? No po prostu zacząć rozmawiać. Od małego mówić do dziecka. Ja się śmieję, że y, nie wiem, co o mnie sąsiedzi myśleli, ale jak mi się dziecko urodziło, chodziłam na spacery, to ja już po prostu wyglądała, jakbym mówiła sama do siebie. A wtedy jeszcze te wszystkie słuchawki bezprzewodowe nie były takie modne, <laughs> więc różne spojrzenia napotykałam. Ja po prostu gadałam do tego dziecka non-stop. No wiadomo, mąż większość dnia jest w pracy, więc byłam ja, było moje dziecko i były moje dwa koty. <laughs> Więc widownię i publiczność miałam ograniczoną. Wszystko, co robiłam, komentowałam. Mówiłam, co mamusia teraz robi, zobacz, a może chcesz to, a może coś, może jesteś śpiący i tak dalej, i tak dalej. Na samym początku tej drogi do dobrej komunikacji też zapoznałam się z fajnymi badaniami dotyczący, dotyczącymi wpływu rozwoju mowy u dziecka i w związku z tym rozwojem mowy, a z językiem migowym, prostym językiem migowym, który rodzic przedstawia. Oczywiście nie trzeba znać tego języka migowego, można sobie samemu wymyślić gesty. To w ogóle nie zaburza rozwoju mowy dziecka później, a bardzo pomaga się skomunikować z dzieckiem. Więc ja zaczynam od takich prostych gestów. Pytałam się dziecka, czy chcesz mleko? Pytałam się dziecka, czy jesteś zmęczony? Mówiłam tak. Kiwałam głową, że nie, idziemy, idziemy się myć. Pokazywałam takie proste rzeczy i on bardzo szybko załapywał to. Pierwsze słowa mówił, jak miał parę miesięcy. Oczywiście najpierw zaczął się komunikować łapkami. Jak zostawiał z babcią, babcia mówiła, o słuchaj, pokazywał mi mleko, więc go nakarmiłam. No i dziecko magicznie uniknięto tego właśnie wybuchu, histerii, trudnych emocji, no bo potrzeby dziecka zostały zaspokojone. To jest taki bardzo fajny sposób, który ja zawsze wszystkim moim koleżankom polecam, którym się dzieci urodzą, żeby na początku y, próbowały komunikować się tymi gestami, żeby wprowadzały proste słowa, żeby każdą rzecz, którą widzą, pokazywały palcem, opisywały. Zobacz, to jest kotek. Kotek jest czarny, kotek sobie idzie, robi sobie tup, tup, tup. Żeby paluszkiem dziecka pokazywać, żeby po prostu wchodzić, wchodzić w interakcję z tym dzieckiem. Bo to dziecko jest małym człowiekiem, ale jest człowiekiem. I ta komunikacja już na samym początku, mam wrażenie, że daje super fundamenty i później do rozwoju mowy, do w ogóle do zdolności nawiązania jakiejś interakcji z drugim człowiekiem.